Świat jest pełen pułapek na każdym rogu, które są gotowe odebrać ci twoją męską moc. Wystarczy spojrzeć na każdy słynny film lub program Netflixa, który jest ostatnio promowany, lub spojrzeć na typ osób, które są obecnie stawiane na piedestale. Nic nie umknie programowi kontroli umysłu elit. Mężczyźni są poddawani praniu mózgu, aby zaakceptować słabość. Jest taka słynna historia o lwie, którą chciałbym, żebyście usłyszeli. Pewnego razu żył dziki lew, którego wszyscy się bali. Któregoś dnia lew zakochał się w córce rolnika, ale oto mankament. Farmer nienawidził tego lwa i kiedy usłyszał, że lew zakochał się w jego córce, chciał zrobić wszystko, co w jego mocy, aby go powstrzymać. Podstępny farmer wezwał lwa i powiedział mu, że pozwoli mu poślubić jego córkę tylko pod jednym warunkiem, a tym warunkiem jest usunięcie ostrych pazurów dla bezpieczeństwa jego córki. Lew pomyślał, że to tylko niewielka cena za tak wielką nagrodę, którą otrzyma, więc dlaczego nie? Lew uderzył pazurami o skałę i je złamał. Następnego dnia idzie do farmera i mówi mu, że nie ma już ostrych pazurów i prosi, aby farmer teraz dał mu rękę córki. Jednak podstępny farmer mówi mu, że musi zrobić ostatnią rzecz, a mianowicie usunąć swoje ostre zęby i kły. Lew zgadza się również na ten warunek i łamie swoje ostre kły. Kiedy lew przychodzi do farmera następnego dnia, farmer atakuje go i zabija. Tym razem lew nie miał ostrych pazurów ani zębów, aby się bronić. Wszystko, co dawało lwu siłę, zdecydował się dobrowolnie oddać jedno po drugim. Pamiętajcie, bracia, świat, w którym żyjecie dzisiaj, nie jest inny. W grę wchodzą znacznie większe siły, które starannie zaprojektowały Matrix, aby utrzymać was w niewoli waszych pragnień i popędów. A oto surowa prawda. Możesz obwiniać farmera lub elity ile chcesz, ale to lew ostatecznie dobrowolnie wybrał, by być im posłusznym. Siła jest cnotą, której wszyscy mężczyźni powinni się trzymać, czy to w życiu zawodowym, finansowym czy romantycznym. Każdy mężczyzna naturalnie ma pragnienie, aby czuć się dominującym, silnym i potężnym, ponieważ taki właśnie jesteś. Wszyscy mężczyźni pragną silnego poczucia własnej wartości. Wielu z nas go nie ma, ponieważ oddajemy się zachowaniom, które powstrzymują nas przed staniem się silnymi mężczyznami, jakimi mieliśmy być. W dzisiejszych czasach mężczyźni narzekają i marudzą na wszystko. Wydają dużo pieniędzy na narkotyki i A nawet przepraszają innych za rzeczy, które tego nie wymagają. Powiedziawszy to, przyjrzyjmy się 7 rzeczom i nawykom, które sprawiają, że mężczyźni są słabi. Numer 1. Wyśmiewanie innych ludzi. Jest to punkt, o którym niewiele osób mówi, ale jako mężczyzna o wysokiej wartości nigdy nie patrzysz na innych z góry. Być może słyszałeś przykład wiadra z krabami. Kiedy jeden krab ma zamiar uciec z wiadra, inne ściągną go z powrotem na dół. Jeśli zauważysz, że naśmiewasz się z innych, to pamiętaj o tym. Jesteś poniżej nich i kropka. Oczywiście nie oznacza to, że nie powinieneś poprawiać kogoś za jego błąd, ale nie żartuj sobie z tego. Jako mężczyzna musisz uczyć i prowadzić swoich braci bez urazy i ukrytych intryg. Pamiętaj, że silni i pewni siebie mężczyźni nie umniejszają innym. Zamiast tego są tam, aby ich wspierać i podnosić na duchu. Ten punkt może wydawać się bardzo oczywisty, ale jest bardzo potrzebny, szczególnie w dzisiejszym pokoleniu. Posłuchaj, co Mike Tyson mówi na ten temat. Media społecznościowe sprawiły, że czujesz się zbyt komfortowo z lekceważeniem ludzi i niedostawaniem za to w pysk. Numer 2. Ucieczka przed porażką. Ten punkt jest bardzo trudny. W naszym dzisiejszym świecie większość ludzi zawsze wybierze komfort zamiast rozwoju. Pamiętaj, że rozwój jest bolesny i często kryje się za porażką. Jest taki słynny przykład człowieka, który idzie kopać diamenty. Nie wie, jak daleko pod powierzchnią znajduje się diament, ale nadal kopie i kopie. Na początku za każdym razem, gdy kopie, widzi tylko więcej piachu. Kopie więcej i więcej ziemi pojawia się ponownie, ale po kilku godzinach lub nawet dniach dostaje to, czego chciał. Więc pamiętajcie, bracia, porażka to nie koniec. Jeśli masz taką mentalność, to bądź pewien, że nigdy nie odniesiesz sukcesu w dosłownie niczym. Pomyśl o czymkolwiek, co jest warte posiadania. Powiedzmy, że zaczynasz biznes. Na początku być może będziesz musiał przejść przez wiele tak zwanych niepowodzeń, próbując nauczyć się tego fachu i zdobyć klientów, ale tylko wtedy, gdy pozostaniesz w grze wystarczająco długo i nie będziesz próbował uciec od tych tymczasowych niepowodzeń, zaczniesz się rozwijać. To samo z kobietami. Na początku, kiedy robisz te próby rozmowy z nimi, możesz wydawać się dziwnym dorosłym mężczyzną, który nie wie, jak wchodzić w interakcje społeczne, ale twój sukces kryje się właśnie za tymi tymczasowymi porażkami. To niewielka cena, jaką każdy silny mężczyzna musi zapłacić za sukces. Często jesteśmy szkoleni jako dzieci, aby wstydzić się naszych błędów i porażek, próbować je usprawiedliwić, zrzucając winę na innego winowajcę. Mógłbyś powiedzieć, że to nie moja wina lub to ta osoba jest winna. To są myśli nieudacznika. Chcę, abyś usłyszał ten cytat i zapisał go gdzieś, jeśli chcesz. Tylko słaby człowiek obwinia za swoje niepowodzenie siłę innych.
Numer 3. Zbyt łatwe poddawanie się bezsensownym prawom. Chcesz poznać różnicę między tchórzem a mężczyzną o wysokiej wartości? To proste. Tchórz zawsze stanie po stronie większości, nawet jeśli to, co mówią, jest ewidentnie złe. Co gorsza, tchórz będzie oczekiwał, że człowiek o wysokiej wartości również podda się tym złym i daremnym prawom i regulacjom. Mężczyzna o wysokiej wartości zawsze sprawdza i osądza wszystko, zanim zdecyduje się tego przestrzegać. W dzisiejszym świecie tak bardzo wyprano nam mózgi, że nie powinieneś osądzać lub nie powinieneś robić tego czy tamtego. Wymknęło się to tak spod kontroli, że w tym momencie jesteś zwykłą marionetką i szczurem laboratoryjnym, który podporządkuje się wszystkim programom i prawom, które tworzą. Nie ma nic złego w posłuszeństwie, ale tylko posłuszeństwie temu, co jest zgodne z twoim celem, misją, a przede wszystkim prawu Bożemu. Nic nie jest poza prawem Wszechmogącego. Zadaj sobie pytanie, czy jesteś kimś, kogo łatwo zastraszyć? Czy starasz się zadowolić wszystkich? Niektórym mężczyznom może być niezwykle trudno nauczyć się mówić nie, ale jeśli po raz pierwszy postąpisz zgodnie z prawdą, to zrozumiesz, że świat nie zawali się wokół ciebie. Widziałem tak wielu mężczyzn żyjących w małżeństwie w strachu, jakby ich żona była jakimś rodzajem tyrana. Nie mają odwagi się odezwać ani jej skorygować. Ta sytuacja jest doskonałym przykładem żałosnej uległości. Numer 4. Masz słabą mowę ciała. Koncepcja mowy ciała jest bardzo ważna. Obejmuje niewerbalne wskazówki, takie jak uścisk dłoni, kontakt wzrokowy, sposób siedzenia lub chodzenia oraz sposób poruszania ciałem podczas rozmowy i spędzania czasu z innymi. Ludzie mogą stwierdzić, czy jesteś silnym czy słabym mężczyzną po mowie ciała. Śmieszy mnie to, ale ich agenda również sprzeciwia się silnej mowie ciała. Piętnują takie rzeczy jak siedzenie w szerokim rozkroku, aby zepsuć męską postawę. Oczywiście nie oznacza to, że powinieneś zacząć robić szpagaty i robić 180-stopniową linię prostą nogami. Ale po prostu bądź celowy ze swoim ciałem i trzymaj męską postawę. Pamiętaj, że język ciała jest pierwszym i najłatwiejszym sposobem na powstrzymanie kogoś przed wykorzystaniem cię. Numer 5. Brak przyjęcia zobowiązań. Wracając do historii o lwie i córce farmera. Głównym powodem, dla którego lew traci wszystko na końcu, jest to, że nie był świadomy swojej odpowiedzialności. Jego obowiązkiem było żyć jako lew. Jego kły i pazury były częścią tego, co czyniło go lwem, ale zapomniał o tej odpowiedzialności i postanowił to wszystko oddać dla błahej przyjemności. To samo dotyczy twojego życia. Podtrzymuj swoje obowiązki z dumą. Chcę, żebyś powiedział to razem ze mną.
Będę podtrzymywał swoje obowiązki z dumą, ponieważ to one czynią mnie mężczyzną. Dzień, w którym zdecydujesz się uciec od swoich obowiązków, jest dniem, w którym zdecydujesz się całkowicie uciec od męskości. Chcę, żebyś nauczył się tego cytatu na pamięć. Ceną wielkości jest odpowiedzialność. Posłuchaj tego jeszcze raz. Ceną wielkości jest odpowiedzialność. Numer 6. Zmarnowanie swoich młodych dni. Twoje lata 20, a nawet 30 do pewnego stopnia są tym, co nazywasz złotymi dniami. Są to dni, w których powinieneś budować, budować i jeszcze raz budować. Pomyśl o rolniku, który sadzi ziarno. Nie żąda, aby to ziarno dało mu owoce następnego dnia. W ten sam sposób twoje lata 20 są dniami, w których musisz sadzić nasiona. Musisz sadzić duchowe, emocjonalne i fizyczne nasiona, które pomogą ci wzrastać. Ale oto najważniejsza część tego planu. Nie oczekuj, że momentalnie będziesz cieszyć się owocami. Po prostu kontynuuj sadzenie. Zanim się zorientujesz, zasadzisz lasy i dżungle, które po czasie przyciągną odpowiedni rodzaj życia. Przez sadzenie mam na myśli stawianie sobie wyzwań. Nie oznacza to, że musisz pędzić i pędzić 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, ale zawsze pamiętaj, że są to dni, w których masz najwięcej energii i możliwość podjęcia największego ryzyka. Wykorzystaj to na swoją korzyść, zwłaszcza gdy jesteś młody. Możesz mieć wrażenie, że inwestując w siebie, tracisz swoje lata młodości, nie imprezując i nie czerpiąc z błahych przyjemności, ale oprzyj się tej pokusie. Możesz teraz tego nie rozumieć, ale gdy dojrzejesz i zestarzejesz się, podziękujesz sobie za to, że się nie rozpraszałeś. Numer 7. Bycie leniwym i nieproduktywnym. O której godzinie kładziesz się spać, a o której wstajesz? Jak zorganizowany jest twój dzień? Co robisz po powrocie z pracy? To wszystko są pytania, które powinieneś potraktować poważnie. Nie myśl o nich jak o jakimś pobocznym zadaniu, o którym możesz pomyśleć, gdy masz wolne. Jako mężczyzna, który chce dążyć do sukcesu w każdej dziedzinie, musisz bardzo starannie zaplanować swój każdy dzień. Zastanów się, dlaczego elity odnoszą takie sukcesy w budowaniu Matrixa. Ponieważ każdy aspekt i obszar został dokładnie przemyślany. W ten sam sposób przemyśl każdą część swojego dnia, typy ludzi, z którymi się spotykasz, rodzaj treści, które konsumujesz. Jeśli nie masz w głowie tego typu myśli, to bądź pewien, że dałeś Matrixowi otwarty dostęp do wyprania ci mózgu.
Jednym z największych sposobów, w jaki Matrix utrzymuje cię w słabości, jest uczynienie cię leniwym. Lenistwo jest obecnie największym zabójcą męskości. Jako mężczyzna możesz mieć tak wiele myśli związanych z biznesem lub życiem, ale nigdy nie podejmujesz żadnych działań w tym kierunku. Jeśli na to pozwolisz, lenistwo będzie stale zakorzeniało się w tobie bez twojej wiedzy, pożre cię i uniemożliwi ci pójście naprzód w swoim życiu w produktywny sposób. Zawsze pamiętaj, bracie, lenistwo ma szansę tylko przeciwko słabym mężczyznom. Dlaczego? Ponieważ mężczyzna o wysokiej wartości szybko uczy się je dostrzegać i korygować. Zawsze bądź świadomy lenistwa i zwalczaj je tak szybko, jak to możliwe. Więc pamiętajcie, bracia, słabość jest cnotą współczesnego społeczeństwa. Słabość jest tym, do czego dążą, ale siła jest twoją największą przewagą. Dąż do siły na każdym kroku swojego życia. Przy okazji nie zapomnij okazać trochę miłości. Dotknij przycisku subskrypcji i naciśnij lubię to dla algorytmu. Aby zobaczyć następny najlepszy sposób na awansowanie jako mężczyzna, obejrzyj te filmy tutaj.
Posłuchaj, ponieważ to, czym za chwilę się podzielę, wywróci do góry nogami wszystko, co myślisz, że wiesz o atrakcyjności. Większość mężczyzn uważa, że kobiety patrzą tylko na dobry wygląd, pieniądze lub status. Ale właśnie w tym miejscu się mylą. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego kobiety, których pragnę, nie zwracają na mnie uwagi? Może jesteś zły, zdezorientowany lub po prostu chcesz zrozumieć, co robisz źle. Odpowiedź jest prosta. Brakuje ci 9 potężnych cech, które przyciągają do ciebie kobiety. Nie chodzi o wyglądanie jak model lub posiadanie grubego konta bankowego. Są to cechy, które sprawią, że staniesz się mężczyzną, do którego kobiety będą lgnęły. Będą chciały do ciebie dotrzeć, poznać cię, być z tobą. I wiesz, co jest najlepsze? Nie ma tu fałszu. To nie jest gra. To jest psychologia przebudowy siebie w mężczyznę, któremu kobiety nie mogą się oprzeć. Ale zanim przejdziemy do rzeczy, potrzebuję od ciebie dwóch rzeczy. Po pierwsze, skomentuj poniżej i powiedz mi to. Jaka jest według ciebie najważniejsza cecha atrakcyjności? Zamierzam przeczytać każdy komentarz, ponieważ chcę wiedzieć, co cenisz. Po drugie, naciśnij przycisk Lubię to już teraz. Dlaczego? Ponieważ pomaga to filmowi dotrzeć do większej liczby osób, a ty mówisz YouTube, ta treść jest dla mnie ważna. Dzięki temu będziesz chciał oglądać tę lekcję wielokrotnie. Zostań do końca, ponieważ kiedy skończymy, będziesz miał narzędzia, które całkowicie zmienią sposób, w jaki kobiety na ciebie patrzą. Gotowy? Zaczynajmy. To pierwszy krok w twojej podróży ku transformacji. Pierwsza pewność siebie, ale nie arogancja.
Pewność siebie jest kluczem do atrakcyjności, ale nie w sposób, w jaki myśli większość mężczyzn. Nie jest to rodzaj pewności siebie, która krzyczy, chwali się lub głosi: jestem królem tego miejsca. Prawdziwa pewność siebie to coś znacznie bardziej cichego i potężnego. Ten wewnętrzny spokój, gdy wchodzisz do pokoju i czujesz, że masz prawo tam być. Pomyśl o tym. Czy kiedykolwiek miałeś moment, w którym ze spokojem pokonałeś wyzwanie? Może wygłosiłeś prezentację w pracy lub umiejętnie rozwiązałeś kłótnię. To właśnie jest pewność siebie. Znać swoją wartość i nie musieć jej udowadniać. Arogancja to zupełnie inna historia. W rzeczywistości jest to tania maska niepewności. Kobiety natychmiast to rozpoznają. Jeśli ktoś zawsze chwali siebie, wiedzą, że próbuje coś ukryć i jest to odpychające. Ale prawdziwa pewność siebie jest zbyt głęboka, by ją udawać. To coś, co budujesz, gdy stawiasz czoła swoim lękom i pokonujesz trudne sytuacje. Na przykład, czy podjąłeś ryzyko w zeszłym tygodniu? Czy odważyłeś się na coś nowego? Każde małe zwycięstwo buduje w tobie tę niezachwianą siłę. Jak więc wprowadzić to do swojego życia? Kiedy jesteś w grupie, nie próbuj dominować w rozmowie. Niech twoja obecność mówi sama za siebie. Zauważysz, że nawet gdy milczysz, ludzie zwracają się do ciebie, ponieważ twój spokój i pewność siebie przyciągają ich. Kobiety uwielbiają tę spokojną, ale zdecydowaną pewność siebie. Dlaczego? Ponieważ pokazuje, że potrafisz radzić sobie z życiem i związkami. Pewność siebie nie polega na krzyczeniu. Jesteś tak pewny siebie, że ludzie chcą cię słuchać. 2. Inteligencja emocjonalna i empatia. Przejdźmy teraz do sedna sprawy. Inteligencja emocjonalna zmienia zasady gry. Wielu z nas mogło usłyszeć: mężczyźni nie płaczą lub ukryj swoje emocje. Ale oto prawda, kobiety nie chcą emocjonalnie zamkniętego robota. Chcą mężczyzny, który zarówno rozpoznaje ich uczucia, jak i je rozumie. Inteligencja emocjonalna to nie tylko mówienie przepraszam, to czytanie między wierszami, wychwytywanie tego, co czuje, ale czego nie mówi. Pomyśl o tym przez chwilę. Pomyśl o czasie, kiedy naprawdę słuchałeś, gdy przyjaciel ci się zwierzał. Może miała ciężki dzień, a ty po prostu powiedziałaś: rozumiem, to musiało być bardzo trudne. W tym momencie ulga w jej oczach to jest siła inteligencji emocjonalnej. To właśnie tutaj większość mężczyzn popełnia błąd. Kiedy kobieta się czymś dzieli, natychmiast przechodzi w tryb zrób to, a będzie lepiej. Ale ona nie chce rozwiązania. Ona chce być zrozumiana. Wczuwanie się w jej emocje, bycie z nią, to rzadka umiejętność i niezwykle atrakcyjna.
Aby to poprawić, wykonaj następujące czynności. Następnym razem, gdy kobieta coś ci powie, nie przerywaj i nie proponuj rozwiązania. Powiedz, to musiało być naprawdę trudne i zamknij się. Naprawdę słuchaj. Gdy odzwierciedlisz jej uczucia, przekonasz się, że się otworzy i zbliży do ciebie. Kobiety nie mogą oprzeć się mężczyźnie, który je rozumie. Kluczem do jej serca jest zrozumienie jej uczuć, a nie rozwiązywanie jej problemów. Trzecia, ambicja i pasja. Czy wiesz, dlaczego ambicja jest tak atrakcyjna? Ponieważ ambicja nie oznacza tylko pieniędzy lub dużych domów. Oznacza cel, kierunek. Kobiety przyciągają mężczyźni, którzy wiedzą, dokąd zmierzają. Nawet jeśli nie jesteś jeszcze na szczycie, wystarczy, że jesteś na tej ścieżce. Liczy się wysiłek, ogień w brzuchu. Czy kiedykolwiek wyznaczyłeś sobie cel i pracowałeś, aby go osiągnąć? Może dostałeś awans w pracy, może rzuciłeś sobie wyzwanie w sporcie. Energia, którą czujesz podczas tego procesu, to jest ambicja, a kobiety mogą ją wyczuć z odległości wielu kilometrów. Pomyśl o tym. Kiedy masz w życiu misję, nie żyjesz tylko teraźniejszością. Budujesz przyszłość. To sprawia, że wyróżniasz się na tle innych. Kobiety chcą kogoś z wizją, a nie kogoś, kto mówi: taki już jestem, nie chcę więcej. Ambicja tworzy dla ciebie pole przyciągania, ponieważ twoja pasja jest zaraźliwa. Nie ma znaczenia, gdzie jesteś teraz. Ważne jest to, dokąd zmierzasz. Zrób krok naprzód. Wyznacz sobie cel, nawet mały. Przeczytaj książkę, naucz się nowej umiejętności lub rozpocznij projekt. Energia, którą emanujesz podczas dążenia do tego celu, wyróżni cię na tle innych. Kobiety chcą podążać za mężczyzną, który się czymś pasjonuje. Ambicja to nie tylko przymiotnik, to siła, która cię napędza. Czwarty, humor i zabawa. Humor to twoja tajna broń, ale nie w sposób, w jaki myślisz. Rozśmieszanie go to połowa drogi do jego serca. Życie jest ciężkie. Każdy ma jakiś ciężar, ale jeśli zmniejszysz ten ciężar i sprawisz, że się uśmiechnie, to będziesz inny. Czy kiedykolwiek złagodziłeś stresujący moment żartem? Może śmiałeś się z siebie lub poprawiłeś nastrój. To pokazuje odporność i pewność siebie, a kobiety to uwielbiają. Nie musisz być świetnym opowiadaczem dowcipów. Chodzi o szczerość i żartobliwość. Kobiety przyciągają mężczyźni, którzy nie traktują życia zbyt poważnie, ale nie tracą kontroli. Humor burzy mury i tworzy wspólną więź. Następnym razem, gdy będziesz w napiętej sytuacji, spróbuj tego. Zażartuj lub uśmiechnij się do sytuacji.
Uśmiech, który pojawi się na jej twarzy, będzie twoim zwycięstwem. Jeśli ją rozśmieszysz, zapamięta cię. Jeśli będziesz ją rozśmieszał, będzie się ciebie trzymać. Piąta, stabilność i niezawodność. Kiedy mówię o stabilności, nie myślę tylko o pieniądzach. Mówię o stabilności emocjonalnej. Kobiety chcą mężczyzny, któremu mogą zaufać, który nie rozpada się pod presją. Życie to wzburzone morze. Czy możesz być skałą, która pozostanie stabilna podczas sztormu? Nie ma nic bardziej atrakcyjnego niż mężczyzna, który zachowuje spokój w chaosie. Zbuduj stabilność w swoim życiu. Ćwicz, organizuj swój budżet, dotrzymuj słowa. W ten sposób wysyłasz komunikat: wiem, co robię. Kobiety szukają kogoś, kto będzie z nimi w złych czasach, a nie w dobrych. Gdy jesteś niezawodną przystanią, stajesz się niezastąpiony. W świecie pełnym niepewności bądź jej stałym punktem, a nigdy nie zostaniesz w tyle. Szósta, pasja i entuzjazm. Pasja oświetla cię od wewnątrz, a kobiety widzą to światło. To nie tylko hobby, to entuzjazm dla życia. Czy kiedykolwiek byłeś tak pochłonięty czymś, że straciłeś poczucie czasu? Ta pasja jest tym, co trzyma cię przy życiu, a ta energia jest zaraźliwa. Kobiety chcą być z mężczyzną, który żyje pełnią życia. Dowiedz się, co cię ekscytuje. Może sztuka, sport lub marzenie. Znajdź na to czas, podsycaj ten płomień. Twoja pasja sprawi, że ze zwykłego mężczyzny staniesz się kimś niezapomnianym. Kobiety będą do ciebie podchodzić, by podzielić się twoim entuzjazmem. Pasja jest twoją mocą. Uwolnij ją i obserwuj, jak tworzy atrakcyjność. Siódma, tajemniczość i niezależność. Tajemniczość wzbudza ciekawość kobiet. Ale to nie jest gra. Nie mów jej wszystkiego pierwszego dnia. Pozwól jej chcieć cię odkryć. Niezależność wchodzi tutaj w grę. Miej własne życie, własne pasje, własny świat. Pokaż mu, że nie potrzebujesz jego, tylko siebie. Czy kiedykolwiek byłaś zanurzona w czymś sama i zapomniałaś o świecie? To właśnie czyni cię atrakcyjnym. Kobiety uwielbiają mężczyzn, którzy otwierają się warstwa po warstwie. Dzięki temu związek jest świeży. Nie dziel się nadmiernie. Pozwól jej zadawać pytania. Niech spróbuje cię rozgryźć. Gdy staniesz na własnych nogach, ona będzie chciała do ciebie przyjść. Tajemnica jest jak zagadka. Mężczyzna, który wymaga rozwiązania, zawsze zapada w pamięć. 8. Życzliwość i współczucie. Życzliwość błyszczy w świecie pełnym egoizmu. Ale nie zrozum tego źle. To nie jest słabość, ale empatyczna siła. Czy kiedykolwiek wyświadczyłeś komuś przysługę tylko dlatego, że miałeś na to ochotę? Może pomogłeś komuś lub byłeś przy nim w potrzebie. Kobiety patrzą na to, jak traktujesz innych, ponieważ jest to wskazówka, jak będziesz traktował ją.
Życzliwość musi być zrównoważona granicami. Nie mów tak każdemu, ale miej otwarte serce. Małe gesty robią dużą różnicę. Kobiety pociągają mężczyźni, którzy są zarówno silni, jak i opiekuńczy. Dobroć to nie słabość. To bycie wystarczająco silnym, by troszczyć się o innych. Postawa fizyczna i charyzma. Charyzma jest ważniejsza niż wygląd. Jest to energia związana z tym, jak chodzisz, stoisz, łączysz się z ludźmi. Czy kiedykolwiek wszedłeś do pokoju i poczułeś kontrolę? Wyprostowane ramiona, jasne spojrzenie, spokojne ruchy to jest charyzma. Kobiety przyciągają mężczyźni, którzy zachowują się z pewnością siebie. Możesz to rozwinąć. Zwracaj uwagę na swoją postawę, nawiązuj kontakt wzrokowy, mów wyraźnie. Twój wygląd, twoja pielęgnacja, twój strój odzwierciedla twój szacunek. Charyzma, a nie hałas. Ciche mówienie jestem tutaj. Kiedy emanujesz tą energią, ludzie będą do ciebie podchodzić. Oto 9 cech, które sprawią, że nie będzie można ci się oprzeć. Ale pamiętaj o tym. Wiedza nie wystarczy. Musisz działać teraz. Wybierz jedną z nich już dziś i zacznij działać. Nie chodzi tylko o przyciąganie kobiet. Chodzi o podniesienie jakości swojego życia. Skomentuj poniżej, subskrybuj, włącz dzwonek, więcej wskazówek w drodze. Nie zapomnij polubić. To wesprze cię w drodze do zmian. Zmiana zaczyna się od determinacji. Jest tylko jedna rzecz pomiędzy człowiekiem, którym jesteś teraz, a człowiekiem, którym chcesz być. Działanie. Zastosuj te cechy i obserwuj, jak zmienia się twoje życie. Jesteś tego wart. Zacznij już teraz.